No dobra, więc tak, wyniki BSR już są ogłoszone. Mistrzem zostałem ja. 1045 punktów, potem był Lambatti 1036, tylko 9 punktów. Trzeci Jisau, czwarty był Propo, piąty był Lares, szósty był Przemek, siódmy był Ravanson, a ósmy był Kazik. Także tak się układała ta czołowa taka ósemka. I tak to wyglądało mniej więcej, no cóż. Zeszłoroczny mistrz tym razem ukończył na ósmym miejscu. No ale jeżeli chodzi o tych nowych, to, że tak powiem, największy taki progres zrobił Jisau. Uzbierał aż 940,5 punktu. No i oczywiście jeszcze Lambatti, tak, bo to są dwaj tacy najnowsi. Lambatti bardziej, bo wiadomo, 1036. No to tak na marginesie. A teraz, co do skinów. Na razie mam tylko do jednego modelu, ponieważ mi zazwyczaj niestety, no nie starcza mi czasu po prostu i na razie zaprezentuję po screenach, tak żeby już wam czasu nie zabierać.
Także tak to mniej więcej wygląda. Starałem się jakoś tak odzwierciedlić od jakby też pewnych kolorów no, związanych z naszą stroną, żeby to było takie powiązane. No i oczywiście tor, który przedstawiałem w poprzednim filmiku, tak zwany Nerdish Cup, wersja short i long. No i oczywiście wyścig na tym jakże torze odbędzie się 27 maja o godzinie 19 albo 20. Nie jestem pewien, ale coś koło tego. Może nawet i później. Zobaczymy, jak to się wszystko tam dalej potoczy. No to na razie tyle. Na razie mi czasu niestety brakuje, więc nie mogę do większej ilości aut to swoje te skiny wpakować, więc no ostatnio też wyczytałem na przykład ciekawostkę, że można auta modować, czyli możesz wgrać na przykład Nissana Skyline'a, Mazda rx7, Honda Civic i tak dalej, i tak dalej. Całą bibliotekę, tylko oczywiście do wpisanego modelu, nie można jej osobno, niestety nie ma czegoś takiego jeszcze w Live for Speedzie. Więc jeszcze troszkę. Prawdopodobnie za jakiś może miesiąc pierwsze takie jakieś takie może modyfikacje z grą Live for Speed na wersji tej Z28 będą, czyli właśnie auta. Generalnie chyba będą auta, także nie powinno być jakichś kłopotów, chyba że pliki będą jakoś skomplikowane, bo też w sumie pierwszy raz będę to dodawał, więc będę po prostu sprawdzał, czy dane auto będzie działać poprawnie, czy będzie kompatybilne z grą, bo jeżeli nie, no to projekt zostanie po prostu odrzucony i będziemy jeździć tymi, co są w LFS-ie i tyle. No i to w sumie tyle, tak na szybko. Powodzenia do następnego vloga.